Droga duszo, wszechświat pragnie, abyś zatrzymała się na chwilę i wysłuchała. Istnieje ważne objawienie, które formuje się wokół ciebie. Prawda, którą być może już odczuwasz, ale jeszcze w pełni nie zrozumiałaś. To, co nadejdzie, ma moc przemienienia twojego życia od środka, nie jako przypadek, ale jako odpowiedź na wszystko, przez co przeszłaś. Jeśli ta historia cię zainspirowała, napisz o tym w komentarzach. Nadeszła pora, aby z pełną świadomością przyjąć to, co od dawna było dla ciebie przygotowywane. Nowa faza twojego życia jest bliska, a wszechświat chce, abyś była gotowa ją przyjąć. Ta zmiana nie będzie tylko kolejnym etapem. Będzie początkiem solidnego, stabilnego cyklu, głęboko zgodnego z tym, czego zawsze pragnęło twoje serce. W miarę jak otwierasz się na tę nową fazę, pamiętaj, że każdy krok, który robisz, jest prowadzony przez większą siłę, która wierzy w twój potencjał i twoją zdolność do kochania i bycia kochaną. Może teraz tego nie dostrzegasz, ale istnieje energia wokół ciebie, która organizuje każdy detal, abyś mogła żyć w prawdziwej, dojrzałej i głęboko harmonijnej relacji. Nie chodzi tu tylko o miłość romantyczną, ale o budowanie, partnerstwo, wspólne życie z sensem. To, co się zbliża, to połączenie, które wykracza daleko poza początkową namiętność. Chodzi o znalezienie kogoś, kto uzupełnia twoją duszę, kto rozumie twoje walki i świętuje twoje zwycięstwa jak swoje własne. Ta osoba będzie przy tobie nie tylko w chwilach radości, ale także w trudnych wyzwaniach, wzmacniając więź między wami. Jest to więź, która rodzi się z świadomego wyboru dwóch osób, które decydują się iść razem z szacunkiem, troską i harmonią. Wszechświat nie obiecuje doskonałości, ale równowagi. Tego rodzaju związek, który daje ci spokój, nie pomijając emocji. Zamiast niestabilności przychodzi stabilność. Zamiast strachu – bezpieczeństwo. Zamiast wątpliwości – pewność. Ta relacja będzie przestrzenią, w której będziesz mogła głęboko odetchnąć i poczuć, że wreszcie jesteś w domu. To miejsce, gdzie możesz być sobą, bez masek czy udawania, gdzie twoje serce znajduje schronienie, a dusza spokój. Wyobraź sobie dom, gdzie miłość nie jest tylko mówiona, ale żywa.
Przestrzeń, w której decyzje są podejmowane wspólnie, gdzie jest wolność bycia sobą i ciągłe wsparcie, aby razem rosnąć. To miejsce nie powstanie przez przypadek. Powstanie z codziennego wyboru pielęgnowania związku, patrzenia na siebie z łagodnością i prawdą. To święte miejsce, gdzie marzenia są dzielone, gdzie projekty są budowane razem, a każdy mały gest miłości jest ceniony. To przestrzeń, gdzie obecność drugiego wystarcza, aby przynieść pocieszenie i radość. Ta osoba zauważy w tobie coś, czego wielu ignorowało. Delikatny blask, naturalną życzliwość, cichą hojność, którą niewielu potrafiło docenić. Zauważy twój sposób słuchania z uwagą, troski o innych w prawdziwy sposób, bycia transparentną, nawet gdy to cię czyni wrażliwą. Zamiast przestraszać się twojej głębi, ta osoba będzie zachwycona, ponieważ ona również wiele przeszła. Rozumie drogę, którą przeszłaś i szanuje blizny, które niesiesz, ponieważ są one częścią twojej historii i twojej siły. Gdy ta osoba na ciebie spojrzy, nie zobaczy tylko wyglądu czy zewnętrznych osiągnięć. Zobaczy twoją istotę, dostrzeże ukrytą lekkość za zmęczeniem, siłę za twoją słodyczą, mądrość w twoich milczeniach. I poczujesz, być może po raz pierwszy, że nie musisz tłumaczyć, kim jesteś, ponieważ wreszcie ktoś rozumie bez wysiłku wszystko to, czego nie potrafiłaś wyrazić słowami. To wzajemne zrozumienie jest fundamentem prawdziwej miłości, gdzie oboje czujecie się widziani, wysłuchani i docenieni. To połączenie nie będzie natychmiastowe w powierzchownym sensie. Będzie czymś głębszym, wzajemnym rozpoznaniem, niemal milczącym, jakbyście wewnętrznie wiedzieli, że szukaliście się od dawna, a teraz wreszcie się znaleźliście. To uczucie znajomości, jakbyście już się znali w innym życiu, a teraz jesteście zjednoczeni, aby kontynuować podróż razem. To połączenie jest rzadkie i cenne i należy je pielęgnować z troską i czułością. A co najpiękniejsze, ta osoba nie tylko zauważy twoją wartość, ale będzie działać zgodnie z tym. Zamiast pustych obietnic przyjdą konsekwentne czyny. Zamiast ukrytych nieobecności będzie prawdziwa obecność. Zamiast ładnych słów wypowiadanych dla konwenansu, będą czyny, które mówią same za siebie. Ta osoba będzie chciała poznać ciebie naprawdę, zainteresuje się twoimi marzeniami, lękami i nadziejami i będzie przy tobie, wspierając cię na każdym kroku drogi. Ta osoba będzie twoim bezpiecznym portem, twoim schronieniem w trudne dni i twoim największym kibicem w chwilach chwały.
W trudne dni ta osoba nie zniknie. Będzie przy tobie z pocieszającym milczeniem lub szczerymi słowami, w zależności od tego, czego będziesz potrzebować w danej chwili. Nie będzie próbowała cię naprawiać ani przyspieszać twojego czasu. Będzie szanować twoje tempo i trzymać cię za rękę, gdy będziesz przechodzić przez swoje własne burze. A gdy świat łajde się zbyt ciężki, ta osoba będzie twoim schronieniem, bezpiecznym miejscem, gdzie możesz istnieć bez obrony, bez strachu przed osądem, bez obawy, że nie jesteś wystarczająca, ponieważ w tej relacji nigdy nie będziesz postrzegana jako zbyt wiele. Ta relacja będzie dla ciebie schronieniem, nie w sensie ucieczki, ale jako przestrzeń przyjęcia, odnowy. Przy boku tej osoby poczujesz chęć bycia coraz bardziej sobą. Odkryjesz na nowo swoją siłę, wrażliwość, zdolność do kochania bez strachu, a to będzie wzajemne. Ty również będziesz tym schronieniem dla niej, oferując tę samą miłość, wsparcie i zrozumienie, które otrzymujesz. Razem S T W R Z Y cykl miłości i troski, który wzmacnia i inspiruje, cykl, który karmi duszę i przynosi światło w najciemniejsze dni. To połączenie będzie zbudowane na fundamencie zaufania i będzie wystarczająco solidne, aby przetrwać czas, trudne fazy i nawet własne wewnętrzne wątpliwości, które pojawiają się na każdej drodze prawdziwej miłości. Nie będziesz musiała się zaprzeczać, aby być kochaną, ani ukrywać swojej intensywności. Ta osoba wybierze cię w całości i robiąc to, będzie ci przypominać każdego dnia, że prawdziwa miłość nie jest czymś, co znajduje się siłą. Przychodzi, gdy jesteś gotowa ją przyjąć, gdy jesteś otwarta, aby dawać i otrzymywać miłość w jej najczystszej i najbardziej autentycznej formie. Wszechświat chce, abyś wiedziała, że ta chwila się zbliża. Doświadczenie miłości, które jest dla ciebie przygotowywane, nie jest pocieszeniem ani nagrodą za wszystko, co poszło nie tak. Jest realizacją tej dawnej intuicji, która mówiła ci, nawet gdy wszystko wydawało się skomplikowane, że istnieje ktoś na tym świecie, kto potrafi cię kochać w odpowiedni sposób. Ta miłość nie opiera się na warunkach czy oczekiwaniach, ale na wzajemnej akceptacji i chęci wzrastania razem, budowania życia, które jest tak piękne wewnątrz, jak i na zewnątrz. A ta miłość, która nadchodzi, będzie właśnie taka. Prosta, głęboka i prawdziwa. Połączenie bez masek, gdzie nie będziesz musiała się przebierać, aby przypodobać się, ani ukrywać swoich wrażliwych stron z obawy przed odrzuceniem. Będzie akceptacja, będzie przestrzeń na wrażliwość, a co więcej, będzie podziw. Ta osoba nie tylko cię zaakceptuje, ale zachwyci się tobą, właśnie w tych detalach, które uważałaś, że nikt nie zauważa. Zobaczy piękno w twoich niedoskonałościach i siłę w twoich słabościach, i będzie cię kochać za to wszystko. Ta osoba nie będzie próbowała cię wciskać w schematy, które raniły twoją istotę. Wręcz przeciwnie, będzie cię zachęcać do bycia dokładnie tym, kim jesteś, bez filtrów. Będzie cenić twoje pomysły, uczucia, granice, będzie podziwiać twoją drogę, rozumieć twoje bóle, a przede wszystkim będzie szła u twojego boku z szacunkiem i obecnością. I nawet jeśli będą różnice, ponieważ one będą, nie będą one powodem do oddalania się. Będziecie uczyć się świętować różnice, widzieć w nich okazję do wzrostu i wzbogacania się wzajemnie, szansę na rozszerzenie horyzontów i odkrywanie nowych form miłości i zrozumienia. Ta relacja cię nie udusi, wręcz przeciwnie, cię rozszerzy. Dni u boku tej osoby będą naznaczone lekkością, dobrym humorem, chęcią bycia razem. Nie będzie tej ciągłej napiętej potrzeby udowadniania czegoś przez cały czas. Połączenie będzie naturalne, odnawiane każdym dniem wyboru pozostania, nawet gdy łatwiej byłoby się oddalić. Będziecie wybierać kochać się, dzień po dniu, nie z obowiązku, ale z prawdziwej chęci bycia razem, budowania życia, które jest odbiciem miłości, którą dzielicie. Niech światło boskiej miłości oświeca Twoją drogę, przynosząc spokój, radość i pewność, że jesteś na właściwej ścieżce. Niech każdy krok, który robisz, będzie prowadzony mądrością serca, a dobroć wszechświata niech zawsze będzie przy Tobie, chroniąc i inspirując. Niech znajdziesz siłę, aby przezwyciężyć każde wyzwanie i odwagę, aby przyjąć każdą nową okazję z nadzieją i wiarą. Niech Twoje życie będzie pełne chwil szczęścia, a Ty niech czujesz każdego dnia kochającą obecność wszechświata, prowadzącą i błogosławiącą Twoją podróż. Amen.